Pułapka, która schwytała najbardziej tajny pancernik Hitlera. Świt nad Montevideo był czerwony jak krew, a stalowy kolos stał nieruchomo na spokojnej wodzie, jakby sam ocean wstrzymał oddech. Na pokładzie Admiral Graf Spee. Kapitan Hans Langsdorff trzymał dłonie na relingu i patrzył w kierunku horyzontu, gdzie za cienką linią fal kryła się śmierć. Wiedział, że to koniec. Od 3 miesięcy jego okręt siał postrach na Atlantyku, polując na alianckie statki handlowe z precyzją chirurga. Był nieuchwytny, przebiegły, szybki. Teraz jednak został złapany w pułapkę, której nie przewidział nawet jego genialny umysł. Na południowym Atlantyku Graf Spee był legendą. W ciągu kilku tygodni zatopił 9 statków, zawsze ratując załogi, zanim posłał ich jednostki na dno. Langsdorff wierzył, że wojna ma jeszcze jakieś zasady, że honor marynarza jest ważniejszy niż rozkaz. Ale te zasady właśnie go zgubiły. Każdy sygnał ratunkowy, który kazał nadać, zdradzał jego pozycję. Brytyjczycy tylko czekali, by zamknąć pierścień. 13 grudnia 1939 roku o świcie na horyzoncie pojawiły się trzy sylwetki: HMS Exeter, HMS Ajax i HMS Achilles. Brytyjska zasadzka zaczęła się perfekcyjnie. W ciągu kilku minut powietrze nad estuarium La Platy rozdarły pierwsze salwy. Pociski kalibru 28 cm z Graf Spee przecięły niebo niczym błyskawice, a ich echa odbiły się od brzegu Urugwaju. Kapitan wiedział, że to walka z góry przegrana, ale rozkazał otworzyć ogień. Bitwa trwała godzinę, może dwie. Exeter płonął, Ajax stracił wieżę, ale niemiecki pancernik również został podziurawiony jak sito. 70 trafień, dziesiątki rannych, zniszczone działa i przebite zbiorniki paliwa. Langsdorff zdecydował się na manewr odwrotu. Kierunek Montevideo, powiedział chłodno, jakby wydawał rutynowy rozkaz. Gdy słońce zaszło nad portem, niemiecka załoga stała w milczeniu na pokładzie. Wiedzieli, że Brytyjczycy nie pozwolą im odejść. W porcie czekała dyplomatyczna pułapka. Tylko 72 godziny na naprawy. Po tym czasie okręt musiał wypłynąć. Prosto w objęcia wroga. Langsdorff patrzył na rozbite działa i wypalone pokłady, a potem spojrzał w stronę flagi Rzeszy. Wiedział, że żaden rozkaz z Berlina nie nadejdzie, a jedyna decyzja należy do niego. W ciszy nocy, pośród odgłosów fal i stukotu silników portowych, zrozumiał, że oto nadszedł moment, w którym legenda Graf Spee dopełni swojego losu. W ogniu, który miał go pochłonąć, zanim wpadnie w ręce wroga. Polub i zasubskrybuj, jeśli lubisz nasze opowieści.
To naprawdę nam pomaga i motywuje do tworzenia kolejnych. Dziękujemy. Ruszamy dalej. W 1919 roku w pałacu w Wersalu zapadł wyrok na dawną potęgę Prus. Niemcy, zmuszone podpisać traktat, który ich generałowie nazywali narodowym upokorzeniem, straciły nie tylko kolonie i flotę, lecz także prawo do marzeń. Artykuł po artykule odzierano ich z dumy. Na papierze pozostało im jedynie kilka przestarzałych pancerników. Żaden nowy samolot, żadna łódź podwodna, żadna stalowa nadzieja. Ale w cieniu ruin Starego Świata zaczynało się coś nowego. Oficerowie Reichsmarine, młodzi, uparci i przepełnieni pruskim duchem, nie potrafili pogodzić się z tym, że Niemcy mają już nigdy nie panować nad morzem. Kapitanowie Brozmaje, którzy dorastali w cieniu bitew pod Jutlandią, teraz studiowali mapy i stare plany, szukając sposobu, by oszukać zakazy. Wśród nich narodziła się koncepcja, którą później nazwano Panzerschiffe, Wansterą okrętem pancernym. Pomysł był diabelnie prosty: zbudować statek tak lekki, by formalnie mieścił się w limitach traktatu, ale uzbroić go tak, by mógł zniszczyć każdy krążownik, który ośmieliłby się podejść zbyt blisko. Inżynierowie w biurach konstrukcyjnych w Kilonii i Wilhelmshaven nocami szkicowali na kalkach niemożliwe układy: cienki pancerz, za to ogromne działa, lżejsze materiały, za to silniejsze silniki. Politycy w Berlinie mówili o pokoju i posłuszeństwie, lecz w stoczniach pulsowała zupełnie inna melodia. Rytm młotów i nitów, który przypominał, że Niemcy potrafią budować cuda z metalu. Oficjalnie projekty nosiły neutralne nazwy techniczne. W praktyce były otwartym wyzwaniem dla całego świata. Zachód śmiał się, gdy usłyszał o planie miniaturowego pancernika. Francuzi drwili, że to desperacka fantazja przegranych. Brytyjczycy wzruszali ramionami, pewni, że Niemcy nie są w stanie zbudować nic groźnego. Ale za zamkniętymi drzwiami Kriegsmarine rodziło się coś, co miało ich wszystkich zaskoczyć. Broń, która przekroczy granice logiki i prawa. Projekt, który połączył dumę z podstępem, odrodził w Niemczech ducha walki. Oficerowie mówili szeptem, że kiedyś powstanie okręt, który uczyni ocean niemieckim znowu. Nikt jeszcze nie wiedział, że ten plan doprowadzi do stworzenia maszyny, która wkrótce stanie się legendą i przekleństwem jednocześnie. W podziemiach stoczni w Wilhelmshaven panował zapach oleju, stali i tajemnicy. Na biurkach inżynierów leżały setki rysunków, kalki pokryte formułami i szkicami nowych typów uzbrojenia. Nikt z nich nie mówił głośno, że łamią postanowienia traktatu wersalskiego. Wystarczyło jedno słowo, by projekt zamknięto na zawsze. Ale w ich oczach tliła się determinacja. Wiedzieli, że tworzą coś, co przywróci Niemcom dumę. Tak narodził się pomysł pancernika kieszonkowego. Okrętu, który miał być wystarczająco lekki, by mieścić się w granicach 10 tysięcy ton, lecz uzbrojony na tyle, by zniszczyć każdy krążownik, który stanie mu na drodze. Celem było stworzenie paradoksu, statku, który byłby jednocześnie szybki jak lekki krążownik i śmiercionośny jak pancernik. W 1928 roku, po latach obliczeń, błędów i poprawek, wreszcie powstał projekt idealny – klasa Deutschland. Niemcy przekonali aliantów, że to tylko eksperymentalny typ lekkiego krążownika ograniczony do maksymalnego tonażu dozwolonego przez traktat. W rzeczywistości już na papierze przekraczał te limity o kilka tysięcy ton. Było to mistrzostwo inżynierii i dyplomacji zarazem. W archiwach figurowały dane zaniżone, oficjalne raporty w Berlinie zniekształcano, a parametry zmieniano w zależności od tego, kto o nie pytał. Brytyjczycy, choć podejrzewali podstęp, nie mogli niczego udowodnić. Pierwszy okręt Deutschland zszedł z pochylni w 1932 roku. Drugi, Admiral Scheer, był już ulepszoną wersją, bardziej zrównoważoną, stabilniejszą w sztormach, a trzeci, Admiral Graf Spee, miał być szczytem możliwości. Jego konstrukcja łączyła najnowsze technologie z obsesyjnym dążeniem do perfekcji. Każdy nit i każda śruba miały swoje znaczenie. Stalowe płyty przycinano z dokładnością do milimetra, a wnętrze projektowano tak, by zmieścić potężne silniki diesla firmy MAN. Inżynierowie obliczyli, że przy odpowiednim układzie napędu okręt może osiągnąć prędkość ponad 50 km na godzinę. Coś niewyobrażalnego dla jednostki tej klasy. Nazwano je Panzerschiffe, okrętami pancernymi, ale świat poznał je pod inną nazwą, która budziła respekt i grozę. Pocket Battleship, czyli pancernik kieszonkowy. Były jak drapieżnik ukryty w cieniu. Mały, ale śmiertelny. To był początek ery nowych myśliwców morskich, które miały wkrótce uderzyć w samo serce imperiów kolonialnych. A wśród nich Graf Spee miał stać się ich koroną, stalowym symbolem, który zmieni bieg historii. W dniu 30 czerwca 1934 roku w stoczni w Wilhelmshaven niebo było bezchmurne, jakby sam los chciał uczcić narodziny nowego potwora ze stali. Na pochylni błyszczał kadłub Admiral Graf Spee, jeszcze surowy, pozbawiony barw wojennych, ale już budzący respekt. Tysiące ludzi w milczeniu obserwowało, jak potężna sylwetka, licząca 186 metrów długości, powoli zsuwa się do wody. Chrzest okrętu odbył się w atmosferze dumy i symboliki. Butelkę szampana o kadłub rozbiła córka admirała Maximiliana von Spee, bohatera poległego na Falklandach w czasie Wielkiej Wojny. Dźwięk eksplozji korka zlał się z hukiem wody, gdy stalowy kolos po raz pierwszy dotknął oceanu. Flaga Rzeszy uniosła się nad masztem, a orkiestra wojskowa zagrała hymn.
Oficerowie salutowali, a w tłumie słychać było szept: to przyszłość niemieckiej floty. Nikt jeszcze nie wiedział, że ten moment zapisze się w historii nie tylko jako triumf technologii, lecz także jako preludium do tragedii. Graf Spee miał prędkość przekraczającą 50 km na godzinę, napędzany ośmioma silnikami wysokoprężnymi MAN, które dostarczały 56 tysięcy koni mechanicznych. Jego pancerz, choć formalnie mieścił się w ramach traktatu, w rzeczywistości był wzmocniony do granic możliwości: 100 mm na pasie burtowym, 70 na pokładzie, a pod wieżami dział dodatkowe warstwy stali. Na dziobie i rufie zamontowano dwie potrójne wieże z działami kalibru 28 cm, zdolne posyłać stalowe pociski na dystans 24 km. Wnętrze okrętu przypominało połączenie fabryki, świątyni i fortecy. Silniki mruczały nisko jak uśpione bestie, a błyszczące rury i mosiężne zawory odbijały światło reflektorów. Kajuty oficerów ozdobiono w pruskim stylu, prosto lecz z dumą. Na ścianie kapitańskiej kajuty zawisł portret admirała von Spee, patrona okrętu, który zginął, wierząc w honor marynarza. Kiedy Graf Spee wyruszył na pierwsze próby morskie, nawet brytyjscy obserwatorzy przyznawali, że Niemcy stworzyli coś niezwykłego. Szybszy niż jakikolwiek krążownik, silniejszy niż jakikolwiek statek tej klasy, a przy tym trudny do wykrycia. Mówiło się, że to okręt, który nie istnieje, duch na wodach Atlantyku. Ale dla tych, którzy go zbudowali, był czymś więcej. Był dowodem, że Niemcy znów potrafią wyzwać świat. Kapitanowie marzyli, że wkrótce ten kolos uniesie się w pierwszą prawdziwą misję. I gdy to nastąpiło, świat zrozumiał, że narodziny Graf Spee były początkiem nowej ery wojny na morzu. Morze Śródziemne parowało w letnim upale, a stalowy kadłub Admiral Graf Spee przecinał jego spokojną taflę z precyzją drapieżnika. Był rok 1936. Świat powoli przesuwał się ku nowej wojnie, choć nikt nie chciał jeszcze tego przyznać. Dla Niemiec Hiszpania stała się idealnym poligonem. Gdy kraj rozdzierała wojna domowa, Graf Spee wyruszył w swój pierwszy prawdziwy rejs bojowy. Oficjalnie jako jednostka patrolowa mająca chronić żeglugę międzynarodową. W rzeczywistości, by testować nowe systemy i obserwować, jak radzą sobie przeciwnicy. Na pokładzie panowała cisza wojskowej dyscypliny. Silniki MAN mruczały nisko, a oficerowie studiowali raporty o ruchach floty republikańskiej i sowieckich dostawach do portów w Barcelonie i Walencji. Niemcy, choć oficjalnie neutralni, wspierali generała Francisco Franco. Wraz z Włochami Mussoliniego wysyłali samoloty, doradców i broń, a Graf Spee był ich oczami i uszami na morzu. Podczas pierwszych patroli okręt wykazał się niezwykłą skutecznością. Jego aparatura radiowa i obserwacyjna pozwalała wykrywać statki z odległości, o której inne jednostki mogły tylko marzyć. Kilkakrotnie to właśnie jego raporty umożliwiły niemieckim i włoskim lotnikom skuteczne uderzenia na republikańskie konwoje. Załoga zaczęła wierzyć, że służy na statku, który widzi wszystko i którego nikt nie może zobaczyć. Latem 1937 roku Graf Spee wziął udział w paradzie morskiej w Spithead z okazji koronacji króla Jerzego VI. Dla Brytyjczyków był to gest dyplomacji, ale dla Niemców triumf. Kiedy pancernik z czarnym krzyżem na burtach przepływał obok brytyjskich niszczycieli, wielu obserwatorów szeptało, że wygląda zbyt potężnie, jak na statek traktatowy. Po krótkim powrocie do Hiszpanii Graf Spee kontynuował misje patrolowe, przemykając wzdłuż wybrzeży Atlantyku. Jego kapitanowie wymieniali raporty z jednostkami włoskimi, analizowali taktykę i testowali systemy uzbrojenia w warunkach bojowych. Każdy dzień przynosił nowe dane, nowe poprawki i kolejne dowody, że projekt Panzerschiffe był sukcesem. Dla młodej załogi był to też czas euforii. Na pokładzie mówiono, że Niemcy wreszcie odzyskały głos na morzu, ale starsi oficerowie wiedzieli, że to dopiero początek, że ten okręt nie został stworzony do parad ani misji obserwacyjnych. W jego stalowym sercu tkwiła moc, której świat jeszcze nie widział, a która wkrótce zostanie uwolniona w oceanicznej grze o przetrwanie. Wrzesień 1939 roku przyniósł z sobą zapach dymu i strachu. Europa płonęła, a w radiu nie milkły komunikaty o nowej wojnie. Gdy niemieckie wojska przekroczyły granice Polski, admiral Graf Spee już był na Atlantyku, gotów do walki, samotny, jakby odseparowany od całego świata. Kapitan Hans Wilhelm Langsdorff, który przejął dowodzenie rok wcześniej, wiedział, że teraz jego okręt ma jedno zadanie – zniszczyć handel wroga i sparaliżować Imperium Brytyjskie. 3 września, z chwilą wypowiedzenia wojny, do załogi dotarł rozkaz prosto z Berlina – rozpocząć polowanie. Graf Spee miał nie atakować bezmyślnie, lecz działać z chirurgiczną precyzją, zatrzymywać statki, przeszukiwać je pod kątem kontrabandy i dopiero wtedy posyłać na dno. Langsdorff, człowiek honoru i marynarskich zasad, nakazał, by każdą załogę ewakuować przed zatopieniem jednostki. W jego oczach wojna nie zwalniała z człowieczeństwa. Pierwsze ofiary przyszły szybko. Parowiec Newton Beach został przechwycony i zniszczony po ewakuacji załogi. Następny, Ashley, poszedł na dno po krótkim ostrzale. Wkrótce potem Huntsman, Trevanion, Doric Star, wszystkie spotkały ten sam los. Jednak każdy sygnał ratunkowy, który Niemcy pozwalali nadać, stawał się ostrzeżeniem dla aliantów. Admiralicja brytyjska zaczęła łączyć punkty na mapie, tworząc z nich obraz szlak polowania Graf Spee. Z Londynu wyszło 8 grup pościgowych. 12 okrętów, w tym krążowniki i lotniskowce, wyruszyło na południowy Atlantyk. Każdy z nich miał jeden cel – dopaść niemiecki pancernik, który zagrażał całemu systemowi handlowemu imperium.
Langsdorff wiedział, że czas działa przeciwko niemu. Mimo sukcesów zapasy paliwa malały, a załoga zaczynała odczuwać ciężar ciągłej czujności. W radiu milczenie, żadnych wiadomości z Berlina, żadnych rozkazów. Tylko morze, wiatr i echo sygnałów SOS, które sam pozwalał wysyłać. Był jeszcze jeden problem. Tankowiec Altmark, który zaopatrywał Graf Spee w paliwo i przechowywał setki uratowanych więźniów, stawał się coraz trudniejszy do utrzymania w ukryciu. Każdy kolejny kontakt groził zdradą. W listopadzie 1939 roku Langsdorff zrozumiał, że nie może już uciec. Ocean się kurczył, a wrogowie zamykali krąg. Ostatnim celem stało się ujście La Platy. Tam, na granicy Urugwaju i Argentyny, miała się rozegrać bitwa, która przejdzie do historii. Poranek 13 grudnia 1939 roku zaczął się jak każdy inny. Ocean był spokojny, niebo jasne, a wiatr niósł zapach soli i wolności. O 7 rano obserwator na maszcie Admiral Graf Spee dostrzegł smukłą sylwetkę na horyzoncie. Początkowo uznano, że to kolejny statek handlowy. Łatwy cel. Ale gdy lornetki wychwyciły trzy maszty i charakterystyczny kształt dział, Langsdorff zrozumiał, że to nie kupiec. To była przynęta. Z mgły wynurzyły się trzy brytyjskie krążowniki: HMS Exeter, HMS Ajax i HMS Achilles. Brytyjczycy idealnie przewidzieli trasę niemieckiego okrętu. Teraz myśliwy stał się ofiarą. Langsdorff wydał rozkaz bojowy. Alarm! Wszystkie stanowiska obsadzić! Syreny zawyły, a cała załoga ruszyła na swoje miejsca. O 7:15 pierwsza salwa i Graf Spee rozdarła powietrze. Sześć potężnych dział kalibru 28 cm otworzyło ogień w kierunku Exetera. Pociski wielkości małego samochodu przebiły wodę z ogłuszającym hukiem. Już druga salwa trafiła cel. Eksplozja rozerwała mostek i zabiła większość oficerów. Brytyjczycy jednak nie ustąpili. Ich mniejsze działa pluły ogniem, tworząc wokół niemieckiego okrętu deszcz stali i dymu. Bitwa przybrała rytm piekła. Graf Spee zadał poważne ciosy, ale sam też został ciężko ranny. Pociski kalibru 8 cali trafiły w część maszynową, w system łączności i w magazyny amunicji. Zginęło wielu marynarzy, kilku kolejnych próbowało ugasić pożary, walcząc z gorącym powietrzem i toksycznym dymem. Langsdorff, stojąc na mostku wśród iskier i odłamków szkła, obserwował, jak jego potwór ze stali powoli słabnie. Wiedział, że musi się wycofać, zanim zostanie otoczony. Rozkazał zwrot w stronę ujścia La Platy, jedynego miejsca, gdzie mógł szukać schronienia. Brytyjczycy wyczerpani nie ruszyli w pościg natychmiast. Graf Spee zniknął w dymie, ciągnąc za sobą smugę oleju i ognia. Na pokładzie panowała cisza przerywana jękami rannych. Zniszczone wieże, przebity pokład, uszkodzone radary. Okręt był jak żywe stworzenie, które krwawi.
Langsdorff po raz pierwszy poczuł, że wojna, którą prowadził z zasadami, właśnie je straciła. Wiedział, że w Montevideo nie znajdzie ratunku, tylko chwilę wytchnienia przed końcem. Gdy słońce zachodziło nad Atlantykiem, Graf Spee wślizgiwał się do portu. Jego działa milczały, a bandera Rzeszy zwisała ciężko na wietrze. Kapitan patrzył w stronę brzegu, gdzie czekały tłumy ciekawskich i ambasadorowie wszystkich stron. Pułapka była już zamknięta. W porcie Montevideo panowała atmosfera napięcia, jakby całe miasto stało się areną spektaklu, w którym każdy oddech decydował o losie bohatera. Tłumy cywilów, dziennikarze i oficerowie różnych narodów tłoczyli się na nabrzeżu, by zobaczyć legendarny okręt, który jeszcze wczoraj był postrachem Atlantyku. Teraz Admiral Graf Spee wyglądał jak ranny potwór. Czarne smugi sadzy ciągnęły się po burtach, a z dziur w pancerzu wydobywała się para. Langsdorff stanął przed problemem większym niż bitwa, przed polityką. Urugwaj, formalnie neutralny, ogłosił, że zgodnie z prawem międzynarodowym niemiecki okręt może pozostać w porcie zaledwie 72 godziny. Brytyjczycy działali błyskawicznie. Ambasador Wood pokazał urzędnikom fałszywe raporty, według których w pobliżu czekała cała flota Royal Navy, gotowa rozstrzelać Graf Spee, jeśli tylko spróbuje wypłynąć. Langsdorff, zmęczony i pokryty opatrunkami po bitwie, prowadził narady z ambasadorem Niemiec w sali pełnej dymu i nerwowych szeptów. Każdy raport z portu był gorszy od poprzedniego. Woda zalewała maszynownię, zapasy amunicji malały, a wśród załogi rosło napięcie. Wielu marynarzy prosiło o pozwolenie zejścia na ląd, inni by walczyć do końca. Tymczasem brytyjska propaganda pracowała pełną parą. W gazetach Montevideo pojawiały się nagłówki o niemieckim potworze uwięzionym w porcie. Dziennikarze prześcigali się w plotkach, a nocami szpiedzy z angielskiego konsulatu rozpuszczali pogłoski, że Exeter został już naprawiony i stoi gotowy do ponownego starcia. Langsdorff wiedział, że to wszystko blef, ale równie dobrze wiedział, że nie ma dokąd uciec. Jeśli wypłynie, zginie wraz z załogą. Jeśli zostanie, wstyd i kapitulacja okryją jego nazwisko hańbą. W nocy z 17 na 18 grudnia wyszedł na pokład. Wiatr znad Atlantyku był zimny, a w oddali migotały światła Montevideo. Kapitan stał w milczeniu przez długie minuty, po czym powiedział cicho do swojego pierwszego oficera. Nie oddamy go wrogowi. Nigdy. Nazajutrz w południe Langsdorff ogłosił decyzję. Admiral Graf Spee zostanie zatopiony przez własną załogę. Marynarze przyjęli to z mieszaniną szoku i ulgi. Rozpoczęto przygotowania, otwarto zawory, zaminowano wnętrze, zniszczono dokumenty i szyfry. Na mostku zapadła cisza. Nikt nie płakał, nikt nie mówił. Wszyscy wiedzieli, że za kilka godzin ich dom zniknie w ogniu.
Kiedy zegar wskazał 17, stalowy kolos powoli opuścił port, eskortowany przez urugwajskie jednostki. Tysiące ludzi zgromadzonych na nabrzeżu patrzyło, jak Graf Spee kieruje się na otwarte wody. Na chwilę zamarło wszystko. Wiatr, fale, rozmowy, a potem słońce stało nisko nad horyzontem, gdy Admiral Graf Spee wypłynął ostatni raz na spokojne wody estuarium La Platy. Wiatr był lekki, a niebo miało kolor roztopionego srebra. Na brzegu tysiące ludzi patrzyło w milczeniu, jak ranny olbrzym powoli oddala się od portu, niosąc w sobie decyzję, której nie da się cofnąć. Dla załogi był to pogrzeb, ale bez trumny, bez modlitwy, tylko z hukiem metalu i ogniem. Langsdorff, stojąc na mostku w szarym płaszczu, spoglądał na swoją załogę. Widział twarze młodych marynarzy, którzy przez ostatnie miesiące żyli na tym okręcie jak w drugim domu. Teraz każdy z nich wiedział, że już nigdy nie wróci na morze pod czarnym krzyżem Rzeszy. Silniki pracowały na niskich obrotach. Dźwięk diesli przypominał bicie serca, które wkrótce miało zamilknąć. O 17:45 na sygnał kapitana oficerowie otworzyli zawory zatopieniowe. Z wnętrza kadłuba wydobyło się syczenie powietrza i pary, jakby stalowy potwór z westchnieniem wypuszczał ostatni oddech. Minuty później rozległa się pierwsza eksplozja. Kontrolowana, lecz potężna. Wybuch rozdarł wieżę dziobową, a języki ognia wystrzeliły wysoko w niebo. Druga detonacja pochłonęła śródokręcie, a woda wokół zagotowała się od fali gorąca. Tłum na brzegu zamarł. Niektórzy krzyczeli, inni płakali, ale większość patrzyła w milczeniu, jak niemiecki okręt powoli kładzie się na burtę. Nad Montevideo uniosła się chmura dymu, a wśród niej można było dostrzec kontury krzyża na rufie. Przez moment lśnił w blasku słońca, po czym zniknął, gdy fala przykryła kadłub. Langsdorff opuścił pokład jako ostatni. Wsiadł do motorówki, nie oglądając się za siebie. Załoga siedziała w milczeniu, słuchając bulgotania tonącej stali. Dla wielu to był koniec marzeń o potędze, dla innych wybawienie z niekończącego się strachu. Kiedy ostatni fragment rufy zniknął pod wodą, cisza była niemal sakralna. Wieczorem tego samego dnia ocean był już spokojny, jakby nic się nie wydarzyło. Po Graf Spee pozostała tylko ciemna plama ropy i kilka unoszących się kawałków drewna. Ale ci, którzy widzieli ten spektakl, mówili później, że nigdy wcześniej ani później nie widzieli śmierci okrętu tak pięknej i tak tragicznej zarazem. 2 dni po zatopieniu Admiral Graf Spee, kapitan Hans Langsdorff siedział w hotelowym pokoju w Buenos Aires. Na stole leżał stos telegramów. Część z Berlina, część od jego załogi, część od ludzi, którzy chcieli, by został bohaterem. On jednak wiedział, że wojna nie ma bohaterów, tylko tych, którzy potrafią umrzeć z godnością. Pokój był cichy, przesiąknięty zapachem dymu i atramentu. Na biurku, obok lampki naftowej leżała flaga z orłem, ta sama, którą wciągał na maszt swojego okrętu po raz ostatni.
Langsdorff spędził godzinę, pisząc listy. Jeden do ambasadora Niemiec, drugi do rodziny, trzeci do swojej załogi. W każdym z nich powtarzał jedno zdanie. Nie mogłem pozwolić, by nasz okręt i nasz honor wpadły w obce ręce. Około północy zdjął mundur, ułożył go starannie na krześle, a potem w samej koszuli położył się na łóżku. Przykrył się flagą Rzeszy, wyciągnął pistolet i spokojnym głosem powiedział do siebie: Kapitan umiera ze swoim statkiem. Strzał padł dokładnie o 12:05. Następnego dnia gazety w Montevideo i Buenos Aires miały jeden tytuł. Dowódca Graf Spee nie żyje. Brytyjscy oficerowie, którzy obserwowali zatopienie okrętu, oddali mu milczący hołd. Nawet ich admirał Harwood napisał później w raporcie: zachował się jak oficer z dawnych czasów. Wróg, ale godny szacunku. Ciało Langsdorffa spoczęło na niemieckim cmentarzu w Buenos Aires. Na jego pogrzeb przyszli nie tylko Niemcy, lecz także Brytyjczycy, Argentyńczycy i Urugwajczycy. Nad trumną złożono wieńce, a jeden z oficerów, dawny przeciwnik, położył małą drewnianą tabliczkę z napisem: Tutaj leży marynarz, który walczył uczciwie. Dla świata zatopienie Graf Spee stało się czymś więcej niż zwykłą bitwą, symbolem końca ery honorowych pojedynków na morzu. W nadchodzących latach wojna miała już nie znać zasad ani litości. Ale historia Langsdorffa i jego okrętu pozostała w pamięci jako ostatni gest dawnego świata, w którym słowo honor miało jeszcze znaczenie. A jeśli ta historia poruszyła cię tak jak tysiące ludzi, którzy do dziś wspominają ten dzień, zostaw polubienie, napisz w komentarzu, co najbardziej cię zaskoczyło i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści z historii, która wciąż bije echem.